Słuchaj, jeśli myślisz, że świat czeka, by podać ci wszystko na tacy, to jesteś na złej imprezie. Tu nie ma miejsca dla mięczaków. Chcesz zostawić po sobie ślad? Naucz się wykuwać własną wolę w ogniu codziennych porażek i nieustannych wyzwań. Każde potknięcie to nie powód do narzekania, ale okazja, by pokazać, jak bardzo masz w nosie przeciwności. Uśmiechnij się szeroko, kiedy życie rzuca ci kłody pod nogi, bo tylko ci, którzy potrafią się śmiać na polu bitwy, naprawdę rządzą. Nie szukaj łatwych dróg, bo tam nie ma trofeów ani historii do opowiadania. Wybierz trasę, na której inni rezygnują i idź dalej, nawet gdy inni już dawno wrócili do domu, zrezygnowani i zmęczeni. Pracuj nad sobą, aż twoja determinacja będzie bardziej zaraźliwa niż grypa w listopadzie, a twoja wola twardsza niż stal. Pamiętaj, nie jesteś tu, by być przeciętnym. Jesteś tu, by zbudować legendę, która przetrwa pokolenia. Masz odwagę? To pokaż, na co cię stać i spal mosty, które prowadzą do wymówek, bo tylko wtedy naprawdę zaczniesz żyć na własnych zasadach.